Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Wyprawa do Czech październikowa, tradycyjna. No słuchajcie, jest nareszcie tak jak trzeba. JLV, wagon restauracyjny, ma tociene Plzeň. Także no ostatnio jak wracałem z NATO Days z Ostrawy, musiałem się posiłkować plechowką, ale jest dobrze. Żywa dyskusja pod postem była odnośnie tego, czy jeszcze czeskie drachy trzymają poziom, żeby to lane piwo było nadal dostępne. Okazuje się, że mam szczęście, bo właśnie jest tak jak w loterii. Czasem ten wagon ma piwo beczkowe, czasem nie. Także na zdrowie. Jeśli chodzi o kierunek północny zachód, no tak. Także dobrze się zaczyna, piękna pogoda. Mam nadzieję, że się utrzyma. O, idealnie naprawdę, o tej godzinie 10 przed południem takie dobrze horzkie skwele plzeńskie. Idealnie, na zdrowie. No właśnie, powiecie, że to jakiś fake, bo stoimy. No stoimy na stacji w Bohuminie, dlatego tak sytuacja wygląda, że mogę w miarę stabilnie to nagrać, trzymając kamerę. No tam była wydzielona sekcja, kiedy piweczko na stojaka można wypić, a tutaj mamy już sekcję restauracyjną, siadamy przy stole. No i to jest to, czego mi brakuje w porównaniu z naszym Warsem. Oczywiście nie to, że nie można usiąść przy stole, tylko po prostu nie można się napić dobrego piwa, a już lanego to w ogóle nie ma o czym mowy. 59 koron za... to jest 0,3 bodajże. No czyli co? Niecałe 10 zł. O to chodzi. No i oto jest cel mojej podróży. Kraj ustecki, miasto Louny. Louny sięgające historią około 1360 roku, założone przez króla Przemysława Otokara II. Ważne strategiczne położenie na drodze z Pragi do Norymbergi. Jeżeli chodzi o Louny, no to największy rozkwit do wojny trzydziestoletniej. Potem, tak jak całe Czechy, upadek, pokonani przez Habsburgów. No i specyfiką tego miasta Louny jest to, że niewiele zabytków się tutaj zachowało. Sporo wyburzeń w 60., 70. latach ubiegłego wieku. No to jest typowe dla tego regionu. Pokłady węgla brunatnego, całe miasto Most zostało zburzone. Tutaj na szczęście aż tak tragicznie nie było. Za mną piękny XIX-wieczny ratusz.
Pomnik Jana Husa oczywiście, ale sam rynek, zobaczcie, na Mesti zamienione w duży parking. Budynki raczej właśnie współczesne, lata, tak jak mówiłem, 60., 70. XX wieku. No więc pierwszy raz jestem w Lounach, dlatego, bo stacja kolejowa bardzo oddalona od rynku, od centrum i byłem tutaj tylko zobaczyć browar. Ówcześnie on należał chyba do Drinks Union, potem przejęty przez Heineken. Zobaczyłem browar i się zawinąłem. A jednak warto zobaczyć Louny, tym bardziej, że powstały dwa mini browary i jeszcze budowla słynna na całe Czechy. To za moment. Za mną chram Svatého Mikulasie, czyli kościół świętego Mikołaja. Miasto Louny uległo spaleniu w 1517 roku, ale niezwłocznie w 1519 zaczęto odbudowę i zaczęto właśnie budowę tego okazałego gotyckiego kościoła, ukończony 20 lat później, 1539 rok. Fantastyczne wieże strzeliste, hala trzynawowa, niestety dzisiaj zamknięte, więc dopiero jutro tam wejdę. Ta sylwetka charakterystyczna kościoła w Lounach widoczna jest z oddali, więc zdecydowanie przesądza o najbardziej charakterystycznym zabytku Louny. No, kiedyś to było logo piwowaru Louny właśnie. Tymczasem. Rzadko kiedy w Czechach człowiek przystaje, żeby obejrzeć bliżej jakąś średniowieczną budowlę. Jest tego w bród, no ale nie w Lounach. W Lounach taka sytuacja, kościół pod wezwaniem Matki Boskiej z końca XV wieku, data budowy 1488. Słuchajcie, stojący w otoczeniu jakiejś dzielnicy willowej, zaraz obok jest dworzec autobusowy, więc no, niesamowita sytuacja, kiedy średniowieczny budynek jest postawiony w zupełnie obcym kontekście współczesnych <laughs> willi dworca autobusowego. No, taka ciekawostka z Loun. Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. No i wyjaśniła się destynacja mojej podróży. Tak jest, kraj ustecki, Louny. No, byłem w Louny chyba z 15 lat temu, ale chyba tylko naprawdę wyszedłem blisko dworca zobaczyć browar, który jeszcze wtedy chyba działał. Zobaczyłem, że nie ma żadnego sklepu, żadnego obchodu. Wsiadłem w pociąg i pojechałem dalej do Żatca. Teraz w Lounach trochę jest więcej browarów. Będę je Wam po kolei przedstawiał, ale generalnie klimat jest taki jak w latach 90. Z dworca na miasto trzeba tak zdymać 20 minut z buta.
Musiałem posiłkować się gdzieś w lokalnym, w takiej hernie ludźmi, którzy zadzwonią do pensjonu, udostępnią mi numer na klucze, bo recepcji nie ma, wszystko już jest zautomatyzowane. Także no, dzieje się w Lounach ciekawie, ale w końcu dotarłem. Pierwszy mini browar, Pivo ZLoun. No i zaczynam klasycznie od desitki. Piana już trochę opadła, lekko opalizujące. No i dobra. No na razie to same koncerniaki i w pociągu, i potem strasznie, strasznie długa droga. Niby od Pragi 59 km, ale jechałem jakąś strasznie okrężną drogą. Tak mnie pokierowały CDCZ, jak kupowałem bilet z Warszawy do Loun. Więc no mówię, dookoła, więc fajnie w końcu jakieś lokalne, miejscowe, rzemieślnicze piwo. Na zdrowie. Jest dobrze. Czuć tą fajną zbożowość. Goryczka w normie, nie jest jakoś mocno nachmielone, ale ta fajna zbożowość, ta słodowość mówiąca o tym, że to jest takie rześkie piwo, bardzo przyjemnie. Także na początek desitka. A wiem, co jest specjalnego. Za chwilę chyba wezmę. No słuchajcie, nie będę w dwunastkę wchodził. Pewnie smakuje dobrze, ale to, co zobaczyłem, piwo specjalne chrzanowe, no nie mogłem odpuścić, tak? 0,4 za 80, cenią się, okej, ale no ile chrzanowych mamy, ile spróbowałem w swoim życiu, no tylko Piwoteka, tak? Pozdrawiam Piwotekę. Oczywiście niesamowite piwa z chrzanem. To zawsze rozwala umysły, więc jak Czesi sobie poradzili z piwem chrzanowym? Wygląda bardzo fajnie, ładna piana. No w aromacie ta piana tutaj mocno tłumi aromat. Troszeczkę czuję, ale to jest bardzo delikatne. No dobra. Zdrówko. <laughs> No jest. No jest ewidentnie w smaku, wszystko gra. To nie jest taki hardcore jak Piwoteka, gdzie ten chrzan rzeczywiście był bardzo, bardzo wyrazisty. Tutaj jest to balans. Sędziowie by się bardzo ucieszyli, gdyby był styl taki, piwo z chrzanem. Tu jest taki naprawdę chrzanowy posmak, więc nie jest to rzecz, która No właśnie pytanie, nie? Dla kogo? Bo dla totalnych freaków może być za lekkie, ale dla normalnego człowieka może być przystępne. Jest ewidentny posmak chrzanu, nisko wysycone, naprawdę fantastyczne piwo, słuchajcie, na Wielkanoc. Gdybym piwo miał takie do wielkanocnego śniadania, no to by pasowało idealnie. Komponuje się fantastycznie z tymi pasztetami. Była dyskusja, pamiętam, z Kopyrem w Łodzi. On mówił chrzan do jajek, ja mówiłem chrzan tylko do pasztetu. No po prostu gdyby do tego właśnie jakiś dobry pasztet, no idealne połączenie. O to chodzi. Pamiętam, wkurzałem się pod koniec lat 2000, jak przyjeżdżałem do Czech, że weszli mocno w dodatki owocowe. Tam pod tym względem firma Józefa Krysla z Pilzna przodowała i pakowała po prostu takie swoje klony tych mini browarów i było z 6 rodzajów piw owocowych. Bez sensu. Totalnie bez sensu. Ja owocowe piwa bojkotuję już od dawna. Gdzie są dodatki warzywne? Właśnie taka sytuacja. Piwo chrzanowe, no rewelacja. Także jestem bardzo zadowolony, że przyjeżdżając do Louny nie spodziewałem się, że sobie wypiję coś takiego. Dobrze, myślę, że początek jest bardzo, bardzo ciekawy. Na zdrowie. Słuchajcie, dobrze przypuszczałem, że piana hamowała aromat. Naprawdę aromat jest fantastyczny. Tutaj rozmawiałem z człowiekiem. Oczywiście naturalny chrzan, nie ma mowy o wasabi, jak w przypadku drugiej warki piwoteki. No, pięknie, pięknie pachnie chrzanem. Tutaj ekipa mówi, że świetne do grilla, do kiełbasy. Nie tylko tak jak ja mówiłem, że <laughs> tylko na wielkanocne śniadanie. No rzeczywiście, no cudo, cudne piwo. Popieram dodatki warzywne, nieoczywiste, więc koniec z tymi owocami, proszę dodawać warzywa do piwa, zdecydowanie. A chrzan, klasa. Wylądowałem w drugim mini browarze w Lounach. Okazało się, że ulica Rybalkowa to nie tylko właśnie browar, w którym byłem, ale obok jest Domov Piwowar. Zatem mamy dwa piwa. Jasne, ciemne i jest również ale, na którego się nie zdecydowałem. Ale słuchajcie, jak posmakowałem desitkę, to stwierdziłem, absolutnie trzeba to uwiecznić.
Dziesiąteczka jest fantastyczna. Jest po prostu... Znowu mówię, goryczka to nie jest to, ale ta świeżość, która w tym piwie jest, to jest cudo. To jest esencja piwa z małego browaru. Bardzo rześkie, bardzo świeżutkie. Rewelacja. Natomiast jestem bardzo ciekawy. No właśnie. To powiedziałem, że jest dziesiąteczka, to jest jedenastka. Nie ma znaczenia. Jedenastka jest zawsze trochę mniej goryczkowa, nie? Natomiast patrzę na tmawą dwunastkę. W Zlounach już właśnie ciemnego nie mieli. Powiedzieli, skończył się sezon, nie warzymy ciemnego. A tutaj, proszę, dwunasteczka i to widzę, że ona jest taka czarna, nie? Fajnie to wygląda. Takie bardziej palone aromaty. Dobra. Jak najbardziej, nie zawiodła mnie. To jest takie cierne, jakie... No właśnie, to nie jest tmawe. Ja widzę na tablicy tmawe, a to jest cierne, nie? To jest piwo wytrawne, to jest po prostu prawie jak Schwarzbier. No może nie z taką goryczką, z taką palonością jak Schwarzbier, ale bardzo, bardzo fajne. Zero karmelowości, bardzo pijalne, ciemne, wytrawne piwo. Świetne. Także jesteśmy przy tych małych kadziach, tak sobie tutaj radzą właśnie w Domov, Pivovar Louny. No i fajne, fajne te piwa. Jeszcze trzecie jest Desitka Delta Ale, a to może jutro? Jeszcze trochę zostaje. Tymczasem.